Dlatego ci się nie udaje.
Obi-Wan mnie zabije.
Po wielkości sądzisz mnie?
Mądry. Kiedy...
Coś się zbliża. Jeden miecz świetlny, ale dwa ostrza.
Rób albo nie rób.
I to ma być rozwiązanie dyplomatyczne?
Nie ma próbowania.
I to ma być rozwiązanie dyplomatyczne?
Generał Yoda powiadają.
Zaczyna się zabawa.
Sprzymierzeńcem moim jest moc, a potężny to sprzymierzeniec.
I to ma być rozwiązanie dyplomatyczne?
Po wielkości sądzisz mnie?
Dzień dobry.
Mądry Jedi powiedział mi kiedyś, nic nie dzieje się przypadkowo.
Rób albo nie rób. Nie ma próbowania. Bo przygotować się.
Wojna nie jest dla potrzeb.
Marnujecie mój czas.
Nie ma co się fatygować.
Dobrze, dobrze.
I to ma być rozwiązanie dyplomatyczne?
Nie ma śmiechu.
Dobrze władasz. Prowadzi moc mnie.
Na koncie już połowa wymaganych zabójstw.